W Cieszynie, a właściwie w jego okolicach, rozegrano dwudziesty szósty już rajd Barbórki. Impreza zgromadziła na starcie niemal sto załóg, w tym kilka czołowych zespołów z Mistrzostw Polski. Wśród nich byli również mistrzowie kraju w klasie M trzy, załoga Polsatu Tomasz Kuchar i Maciej Szczepaniak.
Myślę, że zabawa będzie przednia, chociaż szczerze mówiąc wolałbym jechać tutaj innym autem. Moje auto ma niesamowitą moc i, i, i to na pewno nie pomaga na tych nawierzchniach. Dla porównania mogę powiedzieć, że wczoraj miałem okazję testować Golfa T D I, takiego sto trzydziestokonnego, który jest propozycją na przyszły sezon. E, i, I powiem szczerze, że świetnie się tym jeździ. Naprawdę, Golf Kit Car e, jedzie dopiero powyżej siedmiu tysięcy obrotów. Na, na, na takiej śliskiej nawierzchni to jest makabra. Natomiast Golf od tysiąca obrotów pięknie jedzie do góry, także e, no na pewno będziemy się męczyli tutaj na tym rajdzie, żeby się na drodze zmieścić, tym bardziej, że jest bardzo wąsko, ślisko. No ale zabawa, no jedziemy po to, żeby się uczyć treningowo.
Zapowiadaliśmy tydzień temu start Mariusza Ficonia Seatem Ibizą Kit Car Evo dwa. I tak też się stało. Włoska firma Astra przywiozła do Polski auto w najlepszej specyfikacji, które bezwzględnie debiutowało na polskich trasach rajdowych.
Dla nas bardzo dobry dzień, jedziemy nowym samochodem, natomiast warunki, które tutaj są, na pewno spowodują to, że dłużej będziemy się uczyli tego samochodu, ale generalnie mając takie plany z moimi sponsorami przyszłorocznych startów, ten start jest przeznaczony na naukę i poznanie nowego samochodu.
No niestety wczoraj sprawdzaliśmy gumy i się okazało, że te nowe Pirelli nie, nie dają takiej satysfakcji i takiego trzymania yy, jak Micheliny, na których jeździliśmy wcześniej. Zobaczymy, jak to będzie. No niestety chłopcy używanych Michelinów nie zdążyli dzisiaj już założyć. Nie było takiego wulkanizatora, który by sobie z tym poradził. No i zobaczymy, jak będziemy jechali. Trochę ślisko jest na tych gumach.
Ten rajd traktujemy raczej treningowo, jedziemy przede wszystkim dla, swojej, dla swoich kibiców. To jest jedyny rajd rozgrywa, organizowany przez Automobil Klub Cieszyński. Jedziemy głównie dla kibiców. Zobaczymy, jak, jak po prostu sytuacja się ułoży po dwóch, trzech pierwszych O S-ach. Ciężko powiedzieć, jak to będzie wyglądało.
Lubię śliską nawierzchnię, ale nie wiem, co to auto może i co ja tym autem mogę, więc generalnie próbujemy samochód tylko i wyłącznie.
Dużą atrakcją dla kibiców była możliwość obejrzenia po raz pierwszy w Polsce Janusza Kuliga i Jarosława Barana A grupowym samochodem z napędem na cztery koła.
No super warunki są, właśnie bardzo się cieszymy. Od wczoraj z Jarkiem jeździliśmy na treningach. E, spadło tutaj dużo śniegu. Co prawda jest bardzo chytrze, bo jest dużo lodu i pod tym śniegiem nie widać, gdzie, gdzie ten lód jest, także trzeba bardzo uważać, jest wąsko, ale generalnie fajnie, bo można się pobawić samochodem.
Jak Państwo zapewne zdążyli się zorientować, pogoda była typowo zimowa, ale większość zawodników wyrażała zadowolenie z takiej, a nie innej aury. Niestety Kulig i Baran zdołali przejechać jedynie dwa z zaplanowanych przez organizatorów dwunastu odcinków specjalnych, wypadając z drogi, czym sprawili zawód kibicom, ale przede wszystkim sobie. Mimo to Janusza nie opuszczał dobry humor.
No krótko, krótko na tym razie. Po raz pierwszy tak szybko ukończyliśmy rajd. No cóż, mówią, że jak się raz w roku nie wypadnie, nie rozbije samochodu, to znaczy, że za wolno się jeździ, więc jakby dostosowaliśmy się do tej teorii. No co, a oprócz tego, no, no miałem grypę, mieliśmy coś tam, nam wyrzucili pod koła, e, leżeli ekolodzy na drodze, trenowaliśmy cały tydzień po suchym, było mokro, e, Jarek tak samo źle się czuł, no w ogóle z, jakiś fatalny zbieg okoliczności, który reasumując to wszystko dawał to, że pojechaliśmy tam dużo, dużo za szybko i opuściliśmy drogę.
Po wycofaniu się Kuliga prym w rajdzie wiedli Jarosław Pineles z Emilem Horniaczkiem jadący Mitsubishi Lancer Evo cztery. Od trzeciego odcinka specjalnego objęli prowadzenie, które stale powiększali. Jarek nie ukrywał, że bardzo dobrze czuje się na śniegu i lodzie, co potwierdzały rezultaty, ale także widowiskowa jazda. Pineles z Horniaczkiem wygrali Barbórkę, ale dla kierowcy było to drugie zwycięstwo w Cieszynie. Pierwsze odniósł jadąc ze swoim ojcem w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Odcinki specjalne przebiegające po trasie rajdu Wisły odpowiadały także załodze Polsatów, Kucharowi i Szczepaniakowi. Początkowe kilometry stanowiły mały poligon doświadczalny, bowiem ogromna moc auta powodowała wiele podbramkowych sytuacji. Golf nadspodziewanie często próbował opuszczać drogę, ale kuchar z kilometra na kilometr potrafił go wreszcie okiełznąć. Wówczas samochód zaczął jeździć w tym kierunku, w którym chciał kierowca, co dało drugie miejsce w rajdzie ze stratą nieco ponad trzech minut do zwycięzcy.
Mariusz Ficoń z Tomaszem Ochmanem spisywali się bardzo dobrze, choć niestety nie mogli nawiązać walki z czołówką. Powód był prozaiczny. Włoska firma nie była przygotowana na taki atak zimy i nie przywiozła wraz z autem typowych na śnieg zawieszenia i kół. Mimo że Ibiza jechała na oponach lodowych z kolcami, to ich specyfika i szerokość wykluczała jakąkolwiek walkę z konkurentami. Ficoń i Ochman zajęli czternaste miejsce, ale i tak byli zadowoleni, by nie użyć słowa zachwyceni walorami tego samochodu, do którego nie ukrywali mają ochotę przyzwyczaić się na dłużej, czyli na cały sezon. Kolejnym Seatem Ibizą, z tym że A-grupowym, wyjechali na trasę rajdu Damian Gielata i Maciej Baran. Gielata, który już podczas rajdu Wisły jadąc Skodą pokazał się z jak najlepszej strony i tym razem zaprezentował dużo umiejętności. Jechał spokojnie, bez nadmiernego rzucania autem, choć i on nie ustrzegł się błędów. Gielata i Baran zajęli trzecie miejsce po zaciętej walce z Marcinem Opałką, którego wyprzedzili o pięć sekund. Paweł Dytko po wygraniu pierwszego O S-u po raz kolejny musiał poddać się swemu niezwykle awaryjnemu eskortowi, choć należał tu do faworytów. Głównymi kandydatami do zajęcia pozycji tuż za Pinelesem przez dłuższy czas byli Łukasz Sztuka i Zbigniew Cieślar. Załoga miejscowego Automobil Klubu zna te odcinki specjalne od podszewki i rezultaty to potwierdzały. Jechała niezwykle szybko, do czasu czterominutowego postoju w rowie, zajmując drugie miejsce. Po tej przygodzie Sztuka i Cieślar musieli gonić czołówkę i zdołali się wspiąć na szóste miejsce. Jak zwykle szybko podróżowali bracia Bębenkowie, choć ich dwudziestopięciosekundowa porażka z Opałką jest niespodzianką, zajęli piątą pozycję. Zwycięzcy rajdu Jarosław Pineles i Emil Horniaczek.
No rajd bardzo przyjemny, no szkoda, że nie było w pewnym momencie już później z kim się ścigać, jak założyliśmy te właściwe gumy na, na śnieg. Także zaczęliśmy wygrywać i, i, i później już nie było z kim. No. Szkoda, że nie było Leszka i Janusz wypadł. No.
Druga pozycja Tomasz Kuchar i Maciej Szczepaniak, Polsat.
Naprawdę na początku mieliśmy parę takich sytuacji niepewnych. Auto cały czas chciało wyskakiwać z drogi, ale, ale później rozkręciliśmy się, jakoś opanowałem potwora, jak to się potocznie modnie teraz mówi.
Zadowoleni z samochodu Mariusz Ficoń i Tomasz Ochman.
W zasadzie jestem bardzo zadowolony z tego startu w sensie organizacyjnym, w sensie przygotowania samochodu jako urządzenia do jeżdżenia w rajdach.